Każdy pomaga jak może, a ważne są nawet najmniejsze gesty. W pomoc obywatelom Ukrainy zaangażowali się nawet pracownicy Arboretum Bramy Morawskiej w Raciborzu, którzy także pragną dołożyć swoją cegiełkę, by w bliski sobie sposób solidaryzować się z walczącą Ukrainą. Słoneczniki to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Ukrainy. Kojarzone z radością, piękne, duże i żółte kwiaty w ukraińskiej kulturze kojarzone są przede wszystkim ze słońcem, dobrobytem, szczęściem i siłą. To właśnie tym kwiatem na znak solidarności będzie dzielić się Arboretum Bramy Morawskiej w Raciborzu.
Ta inicjatywa pojawiła się w naszym arboretum jako forma takiego podziękowania za te wszystkie zbiórki, które raciborzanie, w których uczestniczą, które miasto organizuje. Jeśli ktoś złoży jakiś dar lub zrobi przelew, to może sobie odebrać takie serduszko właśnie w wybranych punktach. W tym serduszku znajdują się nasiona słonecznika. Jest to zrobione z gliny serduszko i pomalowane farbkami plakatowymi. W nim znajdują się te nasiona słonecznika, które trzeba na około połowy kwietnia można wsadzić do ogródka, podlać dobrze w słonecznym miejscu i czekać, aż wyrosną słoneczniki, które są też jednym z symboli Ukrainy.
Słoneczniki poza tym, że są symbolem Ukrainy, są także niezwykle hojne dla ekosystemu.
Nie tylko tutaj mieliśmy na sercu los Ukrainy właśnie, ale też chcieliśmy zachęcić Raciborzan do sadzenia słoneczników, które są bardzo pożyteczne i dla ludzi, i dla przyrody. Są one dobre dla owadów zapylających, które znajdują tam wiele pyłku i nektaru. Również ptaki mogą się tam posilać tymi nasionami słonecznika w okresie jesiennym i zimowym. Również dla ludzi oczywiście nasiona słonecznika są jadalne. No i o walorach estetycznych słonecznika już nie trzeba w ogóle przypominać.
Choć otrzymane nasiona można zasadzić w kwietniu, to na piękne, duże, żółte słoneczniki trzeba będzie niestety trochę poczekać.
Słonecznik potrzebuje trochę dużo czasu do rozwoju, ponieważ jest to okazała roślina. Około końca lipca już powinny się pojawić pierwsze kwiaty. W sierpniu kwitną najobficiej zwykle słoneczniki. Jeszcze we wrześniu też się pojawiają.
Gliniane serduszka z nasionami trafiły już do biura obsługi interesantów w Urzędzie Miasta w Raciborzu. Każdy, kto przyniesie dary na zbiórkę, będzie mógł otrzymać serduszko i cieszyć się walorami słonecznika.